To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, bo powiedziałem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Jak w praktyce wprowadzać w życie to największe przykazanie, które zostawił nam Jezus? Gorąco zapraszam do refleksji. Stawiamy sobie dzisiaj pytanie, jak kochać drugiego człowieka? W jaki sposób okazywać mu miłość? W jaki sposób wyrażać na zewnątrz naszą postawę miłości, praktykując przykazanie, do którego wzywa nas Jezus? Pozwólcie, drodzy, że odpowiadając na to pytanie, nasza myśl pójdzie w trzech kierunkach. Po pierwsze, uświadamiamy sobie, że miłość, do jakiej wzywa nas Jezus, nie jest uczuciem, choć się z nim wiąże, nie jest postawą akceptacji, ani nawet postawą tolerancji. Miłość nie jest uczuciem, może to dość dziwnie brzmi, bo zwykliśmy utożsamiać miłość z uczuciem i w pewnym sensie to słusznie, dlatego że każda miłość wiąże się z uczuciem, ale uczucie nie jest istotą miłości. Dlaczego? Dlatego, że uczucia czy emocje bardzo często rodzą się w nas niezależnie od naszej woli. Nie mamy na nie wpływu. Czasem, gdy wyjeżdżamy na drogę i stajemy w korku, wiadomo, jakie emocje rodzą się w naszych sercach i wcale nie mamy na to wpływu. Podobnie jest i w miłości. Często w miłości potrafią ujawniać się trudne emocje i trudne uczucia, bo czasem dochodzi do napięć pomiędzy ludźmi, którzy się kochają. Tak więc miłości towarzyszą uczucia i piękne, i głębokie, ale także te trudne, związane czasem z napięciami, ze zdenerwowaniem. Uczucie, emocje zawsze towarzyszą miłości, ale nie są jej istotą. Bo gdyby tak było, to małżonkowie nie mogliby przed ołtarzem ślubować sobie dozgonnej miłości, bo nikt racjonalnie myślący nie zobowiązuje się do czegoś, co nie zależy w pełni od jego woli. Ani też kapłani czy siostry zakonne nie mogłyby ślubować Panu Bogu dozgonnej miłości, bo nikt racjonalnie myślący nie przysięga czegoś, co nie zależy w pełni od jego woli.
Miłość więc wiąże się z uczuciem, ale uczucie nie jest jej istotą. Miłość to także nie postawa akceptacji. Akceptacja jest piękną postawą, która mówi: przyjmuję cię takiego, jakim jesteś, ale jest postawą statyczną. Przyjmuję cię takiego, jakim jesteś, czyli zadowalam się twoim obecnym stanem. Tymczasem miłość jest postawą na wskroś dynamiczną. Miłość się zaczyna od akceptacji, przyjmuje cię takiego, jakim jesteś, ale idzie dalej i mówi: zobacz, możesz być kimś piękniejszym, kimś bardziej prawym, bardziej szlachetnym, możesz otwierać się na Boga, na ludzi. I miłość zawsze daje impuls do dalszego rozwoju, wszechstronnego rozwoju, zarówno w człowieczeństwie, jak i w chrześcijaństwie. Miłość jest postawą dynamiczną, akceptacja statyczną. I miłość wreszcie to nie postawa tolerancji. Dzisiaj tolerancję wyniesiono na piedestał. Zachęca się nas, by tolerować wszystko. Nawet zło, nawet grzech. Ale pomyślmy sobie o mamie, która wraca do domu z pracy i widzi swoją 13-letnią córkę wstrzykującą sobie narkotyki do żyły. Żadna kochająca mama nie powie: toleruję to. Bo właśnie prawdziwa miłość to brak tolerancji dla zła, brak tolerancji dla grzechu, brak tolerancji dla tego, co niszczy człowieka. Miłość więc nie jest uczuciem, nie jest akceptacją i nie jest tolerancją. Czym jest? Świadomą decyzją woli. Decyzją, która głosi: chcę Twojego dobra i Twojego wszechstronnego rozwoju. Chcę, abyś był coraz piękniejszym człowiekiem, coraz bardziej prawym i szlachetnym, abyś przybliżał się do Boga, abyś otwierał się na ludzi, abyś rozwijał w sobie dary i talenty, które Bóg złożył w Twoim sercu i zrobię to, co w mojej mocy, aby taki Twój wszechstronny rozwój w człowieczeństwie i w chrześcijaństwie umożliwić. Na tym polega decyzja o miłości, do jakiej wzywa nas Jezus. Refleksja druga to taka, że Jezus zachęca, aby kochać wszystkich ludzi, ale nie wszystkim w taki sam sposób miłość okazywać. Popatrzmy, że sam Jezus postępował według zasady: to, czy kocham, zależy ode mnie, bo to jest moja decyzja, ale to, w jaki sposób miłość okazuję, zależy od ciebie. Jezus spotykał na drogach swojego życia trzy grupy ludzi. Pierwsza to ludzie, którzy byli otwarci na Jego słowo, którzy byli zachwyceni Jego nauczaniem, którzy chcieli całym sercem podążać za Bogiem. Jezus, możemy sobie wyobrazić, miał wobec nich bardzo ciepły ton głosu, tworzył atmosferę serdeczności, życzliwości, błogosławił dzieci, dotykał chorych, przywracając im zdrowie.
Druga grupa ludzi to ludzie, którzy nie w pełni otwierali się na Boże Słowo. Chcieli jakieś dziedziny swojego życia zachować dla siebie. Pomyślmy choćby o bogatym młodzieńcu, który zasmucił się, gdy Jezus powiedział mu: sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. To ludzie, którzy chcieli uchodzić za porządnych, ale nie chcieli całkowicie swojego życia podporządkować Panu Bogu. Tych Jezus kocha, stawiając wysokie wymagania. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a potem chodź za mną. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie i niech mnie naśladuje. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I jest wreszcie trzecia grupa ludzi, którą Jezus spotykał na drogach swojego życia. To ludzie mu nieżyczliwi. To ci, którzy ostatecznie doprowadzili do Jego śmierci. Czy Jezus ich kochał? Oczywiście tak. W jaki sposób? Jesteście jak groby pobielane. Na zewnątrz piękni, a wewnątrz pełni plugastwa. Jesteście jak plemię żmijowe. I kiedy trzeba, Jezus kochał z biczem w ręku. Uczynił sobie bicz ze sznurków i bardzo surowo okazywał swoją miłość, bo nie mylił jej z naiwnością. Miłość, do jakiej wzywa nas Jezus, to nie słodki uśmiech akceptacji wszystkiego, nawet zła, ale to stawianie wymagań najpierw sobie, a później osobom, które kochamy. Dlatego warto pomyśleć, w jaki sposób tę zasadę, to czy kocham, zależy ode mnie, a to w jaki sposób miłość okazuję, wprowadzać w relacje z naszymi bliźnimi, tak aby nie pomylić miłości z naiwnością. I wreszcie trzecia myśl o miłości, do jakiej wzywa nas Jezus. Otóż Jezus nie zatrzymuje się na poziomie Starego Testamentu, gdzie czytamy: kochaj bliźniego jak siebie samego. Jezusowi to już nie wystarcza. Dlaczego? Bo siebie samych kochamy czasem miłością niepełną, niewłaściwą. Ktoś na przykład jest pracoholikiem, 12, 13, 15 godzin poświęca na pracę w ciągu dnia, nie odpoczywając, niszczy w ten sposób swój organizm. Albo ktoś nadużywa różnych używek, niszczy swoje zdrowie. Czasem kochamy się miłością niedoskonałą. Dlatego Jezus nie powtarza miłuj bliźniego jak siebie samego, ale zachęca, jak w słowie, którym rozpoczęliśmy naszą refleksję, miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Kochać drugiego człowieka to naśladować Jezusa w Jego miłości do ludzi. Kochać nie na własną miarę, jak siebie samego, ale na miarę samego Chrystusa.
To trzy refleksje na temat miłości, do jakiej wzywa nas Jezus. Po pierwsze, miłość to nie uczucie, nie akceptacja, nie tolerancja, ale świadoma decyzja, by pomagać osobom, które kochamy w ich wszechstronnym rozwoju. Po drugie, kochać należy wszystkich, ale okazywać miłość w sposób zróżnicowany, czasem szorstki, aby nie mylić miłości z naiwnością. Po trzecie wreszcie, nie wystarczy już kochać drugiego jak siebie samego, ale na wzór samego Chrystusa. Niech w tym pięknym dziele okazywania miłości drugiemu człowiekowi i realizacji największego przykazania, jakie zostawił nam Jezus, sam Bóg nam pobłogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bardzo gorąco zapraszam do zaglądania na nasz kanał i jednocześnie do subskrypcji. Gorąco zapraszam także do słuchania kolejnych refleksji.